Nieważne, co gracz złego zrobił, ważne, co zrobił dobrego.
Znajdujemy się na hali, gdzie na co dzień grają i trenują twarde pierniki, koszykarze z Torunia. Mieliśmy przyjemność zorganizować dzisiaj event, spotkanie podopiecznych Fundacji ERBUD z koszykarzami.
Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby trochę pograć w koszykówkę, trochę się pobawić. Największym dla Was wydarzeniem jest to, że możecie poczuć się jak zawodnicy na boisku, w ogromnej hali sportowej.
Ten trening razem z nami da Wam uśmiech.
A z racji tego, że ONDE jest częścią grupy ERBUD i również angażujemy się w pracę fundacji, zorganizowaliśmy to spotkanie dzieci z koszykarzami i bardzo się z tego cieszymy, ponieważ widzieliśmy dzisiaj bardzo wiele uśmiechów na buziach tych dzieci.
No uważam, że sport, tak jak powiedziałem przed chwilą, kształci ludzi. Trzeba się trzymać wielu zasad, trzeba się dobrze prowadzić. Sporo rzeczy, które się przydadzą na boisku, ale uważam, że też w życiu.
No przede wszystkim to jest fajny sposób na życie, jednocześnie nauczenie pracy, właściwego etosu, umiejętności wykorzystywania swojego czasu, każdej lekcji, każdego treningu, każdego zajęcia i realizowania marzeń, no bo sport to z reguły jest jakieś marzenie dla każdego.